O fuck, to jest teraz najgorsze, że ja nawet nie wiem, gdzie on te ciała opadły. Wait, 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 czekajcie, to jest skrzynia. Fuck, fuck, czekajcie. Jestem z czerwonymi, tak? Co nie? Są czerwoni? Dobra, to są czerwoni. Okej. Dobra, czyli tu jest nasza strona. Dobra, oni się... Ała, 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 czemu mnie bije? Co mnie bije? Ała! Siemaneczko, moi drodzy, z tej strony Dexter dziewięćdziesiąt i znowu powracam po takiej długiej przerwie. Sorry wszyscy moi drodzy, że mi tak długo nie było, no ale niestety tak się stało, że po prostu myślałem, że już skończę z nagrywaniem, aż w końcu no jakby nabrałem znowu siły, raczej siły, no jakoś tak dziwnie ochoty, żeby znowu pokręcić trochę odcinków, no i pomyślałem, że mogę tro-, e, trochę dla was nakręcić odcinków. Em, dzisiaj postanowiłem, e, żeby znowu jakby przywrócić, nie wiem, e, kolory mojemu kanałowi, żeby nowe filmy... Kolory mojemu kanałowi? Fail! No nieważne, po prostu, żeby mój kanał jakby znowu zaczął istnieć i postanowiłem nakręcić dzisiaj Minecraft The Wallsów, ponieważ nie chciało mi się robić różnych scenek z różnych jakby wysp, tylko po prostu zrobić, jakby to powiedzieć, jedną mapkę, jedną grę, żeby wiecie, to było takie, no, nie trzeba było jakichś różnych takich scen robić i w ogóle. Tak, przed chwilą to powiedziałem. Fail! A więc tak, e, pójdziemy sobie na jakąś arenę, która, na której będzie dużo ludzi. Mm, Pójdźmy na śmieszna nazwa, ale mogą być te cukierki. Tak, e, możemy iść do drużyny, o, czerwonych akurat, dziesięć na dziesięć. Em, klasa, klasa, jaką możemy... Nie, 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 ja chciałem do czerwonych... Dobra. Klasa, klasę możemy sobie wybrać łucznik, drwal i górnik. Ja wybiorę górnika, dlatego że górnik ma kamienny kilo, węgiel i pieczone mięsko. Zresztą co ja wam tak to tłumaczę, jak już dawno, jak przecież my go graliśmy w The Walls i w ogóle kręciłem odcinki. No ale widzicie, tak dawno nie kręciłem, że aż po prostu zapomniałem. Um, a więc tak, e, w ogóle nie wiem, czy zauważyliście, mam, e, no, e, tekstur paka nowego, mogę wam podać linka do niego, e, że jakbyście chcieli też mieć takiego. E, no, mogę nawet wam sprawdzić, jak on się nazywa, czekajcie tak szybko, a bo zresztą, co ja będę wam tak szybko wszystko robił, podam wam po prostu link, jak będziecie chcieli mieć ten, będziecie chcieli mieć ten, co ja. My tu na razie czekamy, jeszcze trochę osób będzie, no niestety. Trzeba czekać. Zobaczmy sobie w ogóle tą mapę. Tak jak widzicie, aha, bo już nie wiem, czy pamiętam, czy wy kręci-, z-, mieliście ze mną odcinek, jak ja już pokazywałam tą mapkę, co tutaj mam, ale mi wydawało się, że mam w tym tutaj moim, moim prawym dolnym rogu. E, nie wiem, czy mnie dobrze słychać, widać cokolwiek, ale chyba jest wszystko ok. Zmieniłem inny program do nagrywania kamerki, muzyczka jest, więc wszystko jest ok. Dobra, my już zaczynamy właśnie teraz.
Boże, jak to się wszystko szybko... Dobra, my... Wiem, że tam może... Tam wszyscy poszli na te, wiecie, tam te rzeczy, ale ja chyba sobie pierwsze wykopię drewienko, ponieważ przyda mi się. Um, dobra. Okej. Wybaczcie za małe lagi, ale wiecie co, zmienię sobie chyba renderowanie, mam trochę za wysokie, okej. Dobra, teraz możemy kopać. Tak, wiem, trochę to jest niemądre kopanie kilofem tego drewna i takie tam. Wiem, że też na tej mapie będziecie mówić, że tu są diamenty i żeby szybko poszedł, ale szczerze wiecie o tym, że jestem aż taki, nie jestem jakoś super sprawnościowo, aż taki szybki, że będę miał te diaksy, więc no. Jakby to powiedzieć, nie zależy na nich, bo i tak wiem, że ich nie będę miał. A ja wolę na spokojnie wykopać te żelazo i zacząć arenę tak jak spokojnie, wiecie, żeby mieć wszystko, a nie, że tylko diaksy, diaksy, diaksy. No, Jezus, ja bym tu spadł. Ja bym tu spadł, to była tragedia. Jedna wielka tragedia. Myślę, że nie wiem, wam się podoba ten tekstur pack, jak będę z nim kręcił, dlatego że po prostu jakoś nie wiem czemu wolałem sobie w końcu zmienić, żeby wiecie, nie mieć cały czas tego samego. Tak naprawdę, żeby sprawdzić to, że wam się podoba wersja tego tekstur packa, to zostawcie łapkę pod filmikiem. Yy, tak. My tu tak na razie kopiemy, no jak wiecie, zazwyczaj jest najważniejsze mieć co? Yy, aha, właśnie co? Czekajcie. Yy, a, właśnie, żelazo. Dobra, to my tu kopiemy. Szczerze, czekajcie, już sobie zrobię tutaj ten e, crafting table, piecyk, żeby potem tego nie robić. No, dawaj. Dobra, to sobie postawimy to tak tutaj. Ok. I teraz zrobimy piecyk. Sorry, że takie małe lagi, ale nie wiem, co się dzieje, nie mam dlatego pojęcia. Dobra, to chcę... Dobra, w dobrym miejscu piecyk postawiłem. Mm, tu już, już tak dużo mamy żelaza, aż jeden. Dobra. Trafiłem znowu na żelazo. Widzicie, to po prostu tutaj kamień i w ogóle wszystko taki trochę inaczej wygląda. Sam tutaj też crafting table w ogóle, sama nazwa tego texture pack się nazywa realizm, że jest szybko, wszystko niby takie, wiecie, realistyczne i takie tam. No nie wiem, ja po prostu stwierdziłem, że chciałem mieć po prostu, żeby to mniej więcej tak właśnie wyglądało realnie, żeby to nie był taki totalny Minecraft. Jak można to ulepszyć, to starałem się, no i taką se zgrałem, takiego se zgrałem texture packa. No, wykopię.
Kupię. W ogóle w końcu zaczynam. Za niedługo, za niedługo. No tak naprawdę postaram... Co ja mam takie lagi? Ej, e, e. Przepraszam, co jest? No, e, za niedługo zaczynam e, serię z Minecrafta i to takiego Minecraft na modach. Tak naprawdę to będzie już następny odcinek, żebyście tak, wiecie, że nie byli że takie wow, co to jest za Minecraft czy coś. Tak, serię z Minecrafta. E, no i właśnie tak to będzie. Dobra, widzę, że mamy dużo żelaza i w ogóle wszystkiego. Tu o, aż trzynaście. Tutaj już mamy trzy razem cztery, plus te, to za chwilę już będziemy mieć zbroję. Nie wiem, czy dalej potem, jak już będę miał zbroję i wszystko, co będę chciał, to nie wiem, czy dalej kopać te żelazo, czy coś, ale to się coś wymyśli. Ogarniemy tutaj ten cały teren, bo chyba, nie wiem, czy pierwszy raz, czy już kiedyś grałem na tej mapie cukierkowej, ja naprawdę tak dawno nie grałem w Minecrafta, że po prostu, albo nie wiem, czy nie grałem, ale że z wami nie kręciłem, że aż nie pamiętam. No niestety zrobiłem sobie taką trochę małą przerwę. Nie wiem, zobaczycie sobie mój ostatni filmik, to jakieś dwa miesiące temu czy coś. Ale tak trochę popatrzyłem na innych youtuberów i w ogóle i tak, a chyba sobie nakręcę i znowu zacznę kręcić te filmiki. Teraz są wakacje, tak i w ogóle i postanowiłem, że jeszcze jak są wakacje i mam czas, to mogę ponakręcać, więc no stwierdziłem, że czemu nie. Mhm. Dobra, dobra. W ogóle, jeżeli wam się podobają, tak jak kręcę odcinki z Lola, wiem, że na razie były tylko... Aha, nie, nie na razie. Dużo nawet sporo było, ale mi chodzi, bo ja zazwyczaj, jak zauważyliście, e, kręcę odcinki z League of Legends, ale e, kręcę je albo Arama, albo... E, czekajcie chwilę. Czemu ja powie... Dobra, nieważne. Fail. E, albo odcinki z Arama, albo odcinki z Summonera. Nie wiem, czy wolicie z Arama i taki cały odcinek, gdzie nic nie przerywam, czy wolicie Summon, Summoner's Rift, czyli to taka ogromna mapa, jakby ktoś nie wiedział, e, gdzie po prostu będę robił takie śmieszne urywki, ale to jakby chcecie, e, to nam możecie napisać w komentarzu, bo łapki to już jest inny pomysł, więc no, to tak jak będziecie chcieli. Tak jak widzicie, te całe wełna i w ogóle inaczej wygląda, są takie paski. Mm, dobra, tu jeszcze trzy, to już mamy sześć, czternaście, dziewięć. Za chwilę będziemy mieli, to spoko. Do padnięcia ścian zostało nam dziewięć minut. Mam nadzieję, żebym zgarnął jeszcze jakąś jedną skrzynię, bo kurde, przydałoby mi się. W ogóle w The Walls wprowadzili coś takiego, że teraz nie można, co mi się bardzo podoba, że nie można kraść e, z czyichś piecyków rzeczy. Tak, niby był raz czasami odcinek, gdzie tak kradłem i w ogóle, ale tylko dlatego, wiecie, tak for fun. To nie było tak, że specjalnie. Żeby tam ci, co tam, wiecie, tam są, żeby teraz nie twierdzili. A, Dexter to jest taki skur... No.
Dobra, musimy zrobić kill off, bo nam padł. No tak jak widzicie, właśnie tutaj ten tekstur pack ma takie spoko tutaj kilowki, takie, no tak jak widzicie. Potem jak już wyjdziemy stąd, będziemy mieli wszystko, to wam mogę pokazać, jak wyglądają inne rzeczy mniej więcej w tym tekstur packu, bo i tak będziemy mieli czas, bo wątpię, żebyśmy w osiem minut nie zdążyli wykopać tyle żelaza, ile potrzebuję. No może wykopać nie, ale jeszcze tego, to, żeby to całe, wiecie, jakby się przepaliło i to zrobić, craftować, to w ogóle trochę będzie masakra, no ale myślę, że zdążymy. Dobra. Mm, tutaj jeszcze jedno, osiem. Dobra, spokojnie, myślę, że starczy. To my już zaczniemy sobie tutaj craftować. Tak, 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 tak. Spodeneczki, teraz hełm. O fuck. Raz, dwa, trzy, cztery. Aha, fuck, nie starczy nam. Dobra, to weźmy już. Teraz powinno starczyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, trzy, osiem. Dobra, akurat. I jeszcze na jeden, jeden żelaza brakuje. Jeden. Jeżeli w przeciągu trzech sekund znajdę żelazo i będę kopał, dajcie łapki pod tym filmikiem. Raz, dwa i trzy i pół i jedna czwarta. Zero. Zero. I żelazo! Żelazo znalazłem w trzech sekundach. Cicho, że znalazłem w pięciu czy coś, ale trzy sekundy żelazo, łapki pod filmikiem. Fail. Dobra. To my tu damy. I teraz craftujemy sobie właśnie teraz dwa, trzy, dwa, jeden i mamy żelazo. <laughs> No dobra, to my już tu mamy mieczyk. Okej. Mm, fuck, co ja robię? Dobra, to teraz to wszystko na siebie załóżmy. Pomeblujmy sobie tu nasze te wszystkie rzeczy. Przyda się na pewno jedzenie. T N T, trochę się tych klocków przyda. O, rudy żelaza. E, złota. Pff, myślałem, że to żelazo. Czekajcie, ile mam kasy? dwadzieścia. A, to szkoda. Dobra, to my stąd wychodzimy. Zapytam się. Czy ktoś... Prze... Przepalę. Dobra. No fuck, napisałem W, nie wiem czemu. Skrzynia. Co ja robię tu? Dobra, nie wiem. No to my idziemy.
Okej, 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 okej. Tak jak widzicie w ogóle teraz moich nowych film, teraz w tym filmie, jako pierwszy film zrobiłem. Ej, co to są za lagi? Ej, ej, czekajcie. Czasami się tak nie wiem czemu ladży, jak mam za dużo programów w ogóle, ale sorry. E, jak zauważyliście w tym pierwszym filmiku, gdzie mam takie dźwięki, coś takiego, te, yy, czy coś tam, takie w ogóle, tak jak nie wiem, dajmy taki Rezi ma jej, to ja mam takie jakieś, widzicie, tak po prostu, żeby było for fun, żeby wam się podobało i ogólnie. Fail. Wiadomo, ja chcę ulepszać swoje filmiki, żeby nie był każdy taki sam i w ogóle. Dobra, tu zrobimy przejście. No pięć minut, jak widzicie, zostało do opadnięcia tych ścian. Czekajcie, my sobie zrobimy tutaj... Czekaj, bo chyba te ściany upadną z tego, co mi się wydaje. A jak dobrze mówię, to będzie spoko. O, i teraz zrobimy coś takiego. Wykopiemy to i to. Dobra, i teraz tak, o. Tu się tak zakampimy. Czekajcie, i co by sobie tu zrobić? Dobra, to sobie zrobimy coś tak... E, kto do mnie rzuca? E. E, co to miało być? Ała, ej! Patrzcie, zioma! Co to ma być? Skubany. Lecimy w niego! Skubany, dobra, nieważne, nie przejmujemy się nim. E, to zrobimy sobie jeszcze takie coś, żeby nikt tu nam przypadkiem nie wszedł. I to na taki mały moment. A teraz wam, jak chcecie, mogę pokazać to, co chciałem, czy... Mm. O nie, to tutaj nie działa. Fail. Fuck. Czyli wam nie pokażę, sorry. Dobra, wiecie co, ziomki, to ja do was wracam, jak już opadną ściany, bo to tak naprawdę nie ma sensu, żebym tak do was bez sensu gadał, więc zaraz wracam. Cześć! A więc ja już, moi drodzy, powracam. E, zostało czterdzieści sześć, czterdzieści trzy sekundy do rozpoczęcia jakby gry, raczej no, żeby opadły ściany. Jak, jak widzicie, ja się wpiąłem na balon, jestem trochę wysoko. E, aż troszeczkę rzeczy nie widać. Tu widać jakiegoś kolesia, ale to jest chyba nie nasz koleś. Chyba mam taką nadzieję. O, no i trochę jest tak, że jestem wysoko i wiem, że trochę zwali-, zwaliłem sprawę, bo żeby zejść, to nie jest tak jak Skywars, że wiecie, że tak łatwo można sobie zejść i, nie spa-, i że jak spadniesz, to nie dedniesz. Dlatego jestem teraz małej dupce, bo teraz nie wiem, co zrobić.
To jest naprawdę... A! Czekajcie! Yeah, motherfucker, zapomniałem, że co zrobiłem te klocki. The Walls, koniec gry. Co? Koniec przygotowań, ściany opadły. A! Dobra, czyli The Walls się zaczęło. Fajnie, że nie zwróciłem na to uwagi. Nie wiem czemu, trochę mnie tutaj cofa, jakby nie chciało mnie stąd wypuścić. Oj, tak jak tutaj widzicie, tu jest właśnie to super coś, co zrobiłem. Se wszedłem na górę, bo i tak mi się nudziło, bo nie wiem, ała, co robić. Czekajcie, zjem sobie stejka. Czy ściany opadły, czyli one, czekajcie, muszę zobaczyć, gdzie to jest. E, ściany opadły. Wow, czekajcie, dobra. O fuck, to jest teraz najgorsze, że ja nawet nie wiem, gdzie on te ściany opadły. Wait, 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 czekajcie, to jest skrzynia. Fuck, fuck, czekajcie. Ja jestem z czerwonymi, tak? Co nie? Są czerwoni? Dobra, to są czerwoni. Okej. Dobra, czyli tu jest nasza strona. Dobra, oni się... Ała, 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 czemu mnie bije? Co mnie bije? Ała, ała, co mnie bije? Przecież jestem z czer... Co? Przecież byłem w czerwonych. O co chodzi? Przecież sprawdzałem, jestem w czerwonych. Co to miało znaczyć? Fail. Dobra, nieważne, moje ziomeczki. E, tak jak widzicie, może nie był to najdłuższy odcinek, ale chciałem po prostu tylko was tak upewnić, że już powróciłem na mój kanał. Yeah. E, no i to tak, z mojej strony to było tyle. Komentujcie, lajkujcie, łapki w górę i wszystko jak najwięcej. I oraz subskrybujcie mój kanał. E, za-, na pewno może jutro albo pojutrze wstawię odcinek z mojego, tak jakby to powiedzieć, Minecrafta na modach. Tak i jeszcze raz z mojej strony to było tyle i trzymajcie się.
Siemaneczko, jeżeli spodobał Ci się mój filmik, możesz zostawić łapkę w górę, skomentować lub subskrybować. Jeżeli podobają Ci się moje inne filmiki, zapraszam do oglądania. Z góry dzięki, cześć!